Rozświetlamy Polskę. Ruszył nowy program. Ministerstwo Rozwoju i Technologii poinformowało, że budżet przeznaczony na przyspieszenie modernizacji oświetlenia dróg w całej Polsce wynosi ponad miliard złotych.
Naturalnym, nowoczesnym wyborem jest energooszczędne i trwałe oświetlenie L E D. Rząd wymienia jednym tchem pozytywne skutki modernizacji, podwyższenie poziomu bezpieczeństwa ruchu drogowego i komfort mieszkańców. Wygenerowane przez nowoczesne oświetlenie oszczędności pozwolą samorządowcom na realizację innych, lokalnie ważnych projektów. Zdecydowana większość z prawie trzy i pół miliona opraw oświetlenia drogowego w Polsce to energochłonne oświetlenie sodowe o mocy od pięćdziesięciu do czterystu watów. Rząd szacuje, że w wyniku przejścia na energooszczędne rozwiązania L E D samorządy zaoszczędzą nawet miliard złotych rocznie. Nie bez znaczenia jest także najlepiej rozumiana ekologiczność rozwiązania, która pozwoli na obniżenie emisji dwutlenku węgla o jeden przecinek trzy miliona ton. Nabór wniosków o wsparcie z programu Rozświetlamy Polskę potrwa do osiemnastego września.
Wyższy poziom B R D i ekologiczność w najlepszym tego słowa rozumieniu. Chyba tylko przyklasnąć.
Oczywiście, że tak. Drogi muszą być oświetlone, szczególnie w okolicach przejść dla pieszych. No wiadomo, nikt nie będzie poza obszarem zabudowym stawiał latarni po to, żeby oświetlać drogę. Samochód...
Choć powiedz to Belgom i powiedzą ci, stawiajmy.
Sa... No to zależy, kogo na co stać. <laughs> Skończyła się tarcza, ja ostatnio dostałem rachunek za prąd i może nie ja, ale moja żona bardzo się zdziwiła, że można aż tyle płacić za, za prąd. Już nie mamy dofinansowania do tego, więc będziemy ponosić konsekwencje tego wszystkiego, finansowe konsekwencje. Oczywiście idziemy dzisiaj w LEDy, które są światłem zimnym, a więc nie emitują temperatury. Wzgląd ekologiczny jak najbardziej tutaj. Dwutlenek węgla również nie będzie emitowany w wyniku tego. Większość lamp w materiale była powiedziana, że jest sodowa. Sodowe lampy to są te, które świecą na pomarańczowo i tak naprawdę one dają mało światła. Usytuowanie lampy sodowej w okolicy przejścia dla pieszych powoduje, że kierowca nie bardzo i tak tego pieszego widzi. My musimy mieć białe światło, zimne światło. Ono będzie dopiero pozwalało nam na to, żebyśmy cokolwiek zobaczyli. Ale mam nadzieję, że jest tutaj tylko i wyłącznie mowa o światłach LEDowych, które w dalszym ciągu będą zasilane prądem, a nie, że będą zasilane z platform, które ściągają promienie słoneczne. Bo te latarnie, to już wiem z praktyki, że po prostu nie działają. A my musimy mieć naprawdę oświetlone przejścia dla pieszych.
No i będziemy sprawdzać, czy to nie jest tylko kwestia przedwyborczego naboru wniosków, rzeczywistej realizacji projektów, które, tak jak powiedzieliśmy na początku, mają przyczynić się do podwyższenia poziomu bezpieczeństwa ruchu drogowego oraz zdecydowanie pozytywnie wpływać na ekologię.